Witam wszystkie wodniki i zapraszam serdecznie na prognozę roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, który przedstawia się bardzo, bardzo intensywnie. Ty masz Plutona w swoim znaku, Ty masz tą władzę, Ty masz tą siłę, Ty masz, że tak powiem, tą kulę, która może przyciągnąć wszystko, ale także Pluton pokazuje cienie. Pluton może niestety sprowadzać na różne trudne drogi, dlatego bym uważała, gdzie kieruję swoją siłę, gdzie kieruję swój fokus i może przede wszystkim pokazać, gdzie sam manewrujesz siebie w sytuacji, gdzie nie ma tej wolności, gdzie nie ma tej niezależności, czyli zależy teraz od Ciebie, z jakiego poziomu świadomości będziesz działał, będziesz wykorzystywać tą potężną energię, którą możesz osiągnąć wszystko. W tym roku dwa tysiące dwudziestym szóstym z przejściem Saturna, Neptuna, Urana, ale także Jowisza do znaku Lwa, Pluton będzie współgrał z tymi planetami, czyli masz korzystne aspekty aż czterech planet do Plutona, że naprawdę będziesz mógł bardzo dużo osiągnąć. Zaczynamy w lutym, kiedy do Saturn i Neptun łączy się po raz drugi na punkcie zero w znaku Barana. Neptun przejdzie wcześniej już do znaku Barana, bo już dwudziestego siódmego stycznia. Saturn przejdzie czternastego lutego i koniunkcja ta będzie jeszcze trwała, dopóki Saturn jest w znaku Ryb, czyli właściwie od siódmego lutego do końca lutego. I jest to nie tylko konstelacja z jednej strony, no, zmian wejścia w nową epokę czy w nową cywilizację, ale teraz narodziny Twojej odwagi, jak działasz, jak inicjujesz, jak budujesz nowe fundamenty swojego życia, ponieważ jest sekstyl tego połączenia, ale także Saturna w pozytywnym aspekcie przez kolejne trzy lata i Neptuna przez kolejne aż czternaście lat. Bardzo dobry czas na naukę, na rozwój, na odwiedzanie warsztatów, na poszerzanie swoich horyzontów. Może także, że Ty będziesz dawał warsztaty, że Ty będziesz nauczał na wszystkie prace związane z online, z wiedzą, z komunikacją, z, z z handlem wszelkiego rodzaju. Będą to jednak nowe pomysły, nowe idee, nowe marzenia, ale także z jakąś zupełnie nową grupą ludzi. I jeżeli masz w planie, nie wiem, założyć szkoły, założyć przedszkola, nauczać, przeprowadzać się na bliską odległość, pracować w internecie przez kolejne lata, to Saturn i Neptun będzie Cię wspierał. Neptun walczy o marzenia, Neptun walczy o nowe wizje, o nowe plany z taką ogromnie ognistą energią, a Saturn buduje nowe fundamenty. Myślę, że po tranzycie Saturna nie tylko będziesz w inny sposób myślał, mówił, przekazywał, ale także w zupełnie inny sposób, radykalnie inny, czyli coś nowego, coś innego, coś pionierskiego, co jeszcze nigdy nie, robi, nie, ro, nie robiłeś, wykorzystywał swoją wiedzę, inaczej zupełnie myślał i pojawi się na pewno więcej odwagi do realizacji marzeń, do realizacji życzeń, do pokazywania się i wielu z Was może także zmienić radykalnie swoją tożsamość. dwudziestego szóstego kwietnia Uran przechodzi do znaku Bliźniąt. Jeszcze do dwudziestego szóstego kwietnia masz Urana w kwadracie i chodzi tutaj o sytuację w domu, jak czujesz się w domu, gdzie mieszkasz, jakie są emocje, jakie są uczucia. Uwaga, Uran w byku nie daje stałości, nie daje poczucia bezpieczeństwa, wręcz przeciwnie, tu gdzie po, pojawia się ten Uran, to przez siedem lat może być dużo niepokoju. Dlatego zadbałabym o dom, o rodzinę. Może wielu z Was będzie się przeprowadzać, może przeprowadzać się za granicę, może budować nowe domy, może zmieniać się sytuacja w relacjach, w partnerstwach, ale także na przykład z rodzicami, czy z rodzeństwem, czy, czy z babcią, czy z dziadkiem. Ktoś przychodzi, ktoś wychodzi, ja, jakieś wyjazdy. Następnie od dwudziestego szóstego kwietnia ten Uran na kolejne siedem lat stoi w pozytywnym aspekcie. Uran czuje się bardzo dobrze w znaku Bliźniąt. Chodzi o nowoczesność, chodzi o technikę, chodzi o akceptację siebie, więcej zabawy, więcej przyjemności. Samotne wodniki na pewno będą wchodzić teraz w relacje, w związki wszelkiego rodzaju. Może pojawi się jakiś temat dziecka, dziecka. To może być także niespodzianką, no bo to jest Uran, że coś się wydarza tutaj przez kolejne siedem lat, czyli w zależności od Waszej daty godziny i miejsca urodzenia, ale więcej twórczości, więcej pomysłów, więcej takiej odwagi do indywidualności, że będziesz bardzo dużo kreował, że będziesz bardzo dużo wy-, występował i przede wszystkim w zupełnie inny sposób wykorzystywał swoje talenty. Do trzydziestego czerwca Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, stoi w znaku Raka i tutaj w tym znaku Raka przede wszystkim chodzi o dzień codzienny, o zadbanie o siebie, o swoje zdrowie, tematy odżywiania, no bo to jest rak, podstawy o odżywiania, jak wygląda ten dzień codzienny, czy opiekujesz się sobą, czy dbasz o siebie, czy dbasz o tematy zdrowia, o tematy swojej kondycji. Na pewno będzie się tutaj bardzo dużo zmieniać. Następnie Jowisz przechodzi do znaku Lwa i ustawia się w opozycji dla Ciebie. Z jednej strony może być tak, że przychodzą osoby, które Ci pomagają, które Ci protegują, które Ci obdarowują bogactwem, tak, że czujesz się jak król czy królowa. To mogą być nowi partnerzy, nowe partnerki, to mogą być osoby, które Cię protegują, które no, da, dają Ci wszystko, czego tylko pragniesz. Z drugiej strony, po-, ponieważ to jest opozycja i Jowisz będzie ustawiał się naprzeciw do Plutona, bardzo bym z tymi osobami tutaj uważała, ale także może być tak, że odejdzie, czy też zakończy się jakaś relacja, jakieś partnerstwo, które były, które było dla Ciebie bardzo ważne. Najważniejsze jest, że Pluton w Twoim znaku będzie ustawiał się pozytywnie do Urana. Trygon Plutona do Urana trwa kolejne cztery lata. Pluton będzie współpracował i kooperował z Saturnem i z Neptunem, ale także z Uranem. I tutaj jest bardzo dobry czas na projektowanie, na rozpoczynanie nowego życia. Jesteś protegowany ze wszystkich, ze wszystkich stron, tak jak gdyby plu-, planety opiekowały się przede wszystkim wodnikiem, aby się spełnił, aby był prawdziwy, aby zaczął inicjować, pracować i spełnił się przede wszystkim. Pamiętaj, że Pluton żąda od nas nie tylko w znaku wodnika, chodzi o tą wolność, o tą niezależność, ale o życie w zgodzie ze swoją prawdą, bez masek, jak to mówimy razem z tym Plutonem. W-, wchodzimy w miesiąc styczeń z pięcioma planetami w znaku Koziorożca, czyli z czterema, przepraszam, Mars, Słońce, Wenus, ale także Merkury jeszcze pierwszego stycznia przechodzi do znaku Koziorożca i wszystkie planety znajdują się za Tobą w tym styczniu, czyli najlepszy byłby czas wyjazdu na samotną wyspę, <laughs> czy też jakiś urlop, czy też sanatorium, czy zadbanie o siebie. Bardzo dobry czas byłby zadbanie o swoje zdrowie. Może pracujesz nad jakimś projektem, może rozwijasz się, może rozwijasz się duchowo, spirytualnie, czy też za-, zasięgasz jakichś zupełnie nowych nauk, czy też no, no piszesz na przykład jakąś pracę dyplomową, czy też jest wykonanie jakiegoś zadania, ale styczeń jest takim, ta, taką konfrontacją ze sobą, skupieniem się na sobie. Może właśnie przed tymi urodzinami będziesz się zastanawiać o zmianach profesji, jakie tematy, jakie projekty, jakie pomysły, jakie idee trzeba zakończyć, sfinalizować, zostawić, co nie jest już tak, jak gdyby będziesz oddawał pewne odpowiedzialności, ponieważ nie będzie Cię to interesowało. Twój miesiąc to będzie połowa, em, połowa stycznia i luty, dlatego że wszystkie cztery planety przechodzą do Twojego znaku i najwięcej energii masz właśnie od dwudziestego trzeciego stycznia do drugiego marca, dlatego że Słońce, Wenus, Merkury, ale przede wszystkim Mars znajduje się w znaku Wodnika i tu jest więcej mocy, więcej siły, ym, poprawa w relacjach, w partnerstwach, w y, kwestiach indywidualności, oryginalności. Będziesz działał nietuzinkowo, będziesz osiągał ogromne sukcesy, ale ta, tak jak gdyby dla Ciebie ten rok zaczyna się właśnie wtedy, kiedy te wszystkie planety przechodzą do Twojego znaku, szczególnie kiedy Słońce przejdzie pod koniec stycznia do Twojego znaku. Miesiące kolejne, czy też nawet tygodnie, kiedy masz dużo energii, dużo siły, dużo mocy, to jest od dziewiątego kwietnia do dziewiętnastego maja, czas na działania, na inicjatywy, bardzo dobry czas na naukę, na robienie na przykład jakichś kursów, projektów, warsztatów, robienie stron internetowych, prac w, w internecie. Tutaj znajduje się także Saturn i Neptun, czyli połączenie Marsa z Saturnem i z Neptunem, no to będzie się bardzo dużo w tym czasie także działo na poszerzanie swoich horyzontów, ale zaczynanie czegoś nowego, czegoś innego. Ta energia będzie Ci jednak sprzyjać. Kolejny czas, kiedy masz bardzo do-, dużo energii, bardzo dużo siły, bardzo dużo mocy, jest od dwudziestego ósmego czerwca do jedenastego sierpnia i tutaj jest czas na miłość, czas na wejścia w związki, partnerstwa, tematy seksualności, tematy dzieci, kreacji, yy, inspiracji, ale przede wszystkim zabawy i przyjemności, yy, oraz od dwudziestego ósmego września do dwudziestego szóstego listopada. Mars ustawia się na... Aha, Mars ustawia się naprzeciw, czyli ten miesiąc nie, tak? Dlatego, że tutaj może właśnie zabraknąć energii, czyli od dwudziestego ósmego czerwca do jedenastego sierpnia. Wenus, planeta miłości, planeta pieniążków, planeta kreacji, w tym roku będzie w biegu wstecznym i niestety w znaku Skorpiona, dokładnie od trzeciego października do czternastego listopada i ponieważ znak Skorpiona nie jest korzystny dla Ciebie, a będzie w znaku Skorpiona dokładnie, czyli z biegiem prostym i z biegiem wstecznym od dziesiątego września i można powiedzieć aż do ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego, ale w tym czasie, kiedy będzie w biegu wstecznym, no trzeba będzie uważać, czyli Wenus jest w kwadracie i tutaj będzie chodziło o tematy profesji. Czy czujesz się dobrze w swojej profesji, w swoim zawodzie, czy spełniasz się, czy zarabiasz odpowiednie pieniążki, czy właśnie trzeba zmienić tą drogę powołania. Mogą pojawić się trudne tematy zazdrości, kontroli, mate-, ma-, manipulacji w pracy. Może także chodzić o temat wartości, czy rzeczywiście to, co robię, jest moje. Tak? Wenus będzie się ustawiała w kwadracie do, w kwadracie do Plutona, ale w znaku Skorpiona no, przynosi dużo takich ekstremalnych uczuć, które nie będą Ci się podobać. Bardzo dobry czas na miłość, na relaks, na odpoczynek, poprawę kwestii finansowych, na wejścia w związki, relacje wszelkiego rodzaju, także jeżeli chodzi o współpracę i kooperację, byłoby od siedemnastego stycznia do dziesiątego lutego, kiedy Wenus jest w Twoim znaku, następnie od szóstego marca do trzydziestego marca. Tutaj poprawa kwestii finansowych przede wszystkim z komunikacji, z handlu, przekazu wiedzy, przekazu informacji. Mo-, miłość możesz zapoznać na jakimś kursie, na jakimś wyjeździe, na jakiejś wycieczce, gdzieś na bliską, e, odległość, ale także poprawy kwestii finansowych właśnie z komunikacji, jeżeli chodzi o wiedzę, czy wszystkiego, wsze-, wszelkiej innego ro-, rodzaju na, na przykład handlu także w internecie. Następnie bardzo dobry czas finansowy od dwudziestego czwartego kwietnia do dziewiętnastego maja. Pieniążki tutaj przyją-, przyjdą z Twoich projektów, z Twojej twórczości, Twojej kreacji. Czas także na miłość, na relaks, na, na odpoczynek, na wyjazdy z kochaną, e, osobą. I, Także od szóstego sierpnia do dziesiątego sierpnia, patrzę, żeby nic nie ominąć, dobrze. Od szóstego sierpnia do dziesiątego września Trygon, Wenus, czyli najlepszy czas na wyjazdy, na wyjazdy za granicę, na poszerzanie swoich horyzontów. Pieniądze mogą przyjść ze współpracy, kooperacji za zagranicy. Niektórzy może będą wyjeżdżać za granicę, inni będą zdawać egzaminy, załatwianie bardzo ważnych spraw biznesowych, urzędowych. Może właśnie będziesz zdawał jakieś egzaminy, że tutaj no, miłość, szczęście i pieniądze same wpadają Ci w tym czasie do rąk. Merkury, planeta biznesu, planeta interesu, będzie trzy razy jak zawsze w biegu wstecznym i w tym roku tylko w znakach wody, czyli w znaku ryby, w znaku raka i w znaku skorpiona. A Merkury nie za bardzo lubi planeta biznesu, interesów właśnie w wodzie, gdzie pewne interesy mogą się rozpłynąć. Uważać trzeba będzie przede wszystkim od dwudziestego szóstego lutego do dwudziestego marca, kiedy Merkury znajduje się przed Tobą w znaku ryb i tutaj trzeba będzie uważać przede wszystkim na pieniądze, bo w biegu wstecznym może być tak, że więcej wydasz, aniżeli zarabiasz. Następnie od dwudziestego dziewiątego czerwca do dwudziestego czwartego lipca ten tranzyt nie ma takiego większego wpływu na Twoje słońce, to już w ogóle, ale chodzi o formę pracy, zadbania o siebie, zadbanie o swoje zdrowie, nie lekceważenie przede wszystkim tego, ale także nie, nie lekceważenie na przykład sygnałów ciała. Myślę, że będziesz bardzo dużo zmieniał właśnie w organizacji dnia codziennego i od dwudziestego czwartego października do trzynastego listopada to już jest trudniejszy aspekt, bo tutaj także Wenus będzie w znaku Skorpiona i jest kwadrat i znowu chodzi o profesję, znowu chodzi o drogę powołania. Myślę, że z biegiem wstecznym Merkurego w znaku Skorpiona może wielu wodników także zmieniać swoje zawody, zmieniać firmy, z-, zmieniać pomysły na, na siebie, ale także stwierdzić, no to nie jest moje radykalne zmiany, czy też zrywać, ale także w biznesach, interesach i przy wydawaniu pieniędzy tutaj dwudziesty czwarty październik, trzynasty listopad bardzo bym uważała. Najważniejszym wydarzeniem dla Ciebie także raz na osiemnaście lat węzły karmiczne przechodzą na oś wodnik, Lew i węzeł karmiczny północny, ten, który będzie znajdował się w Twoim znaku, jest gwiazdą przewodnią, czyli wszyscy będą biec w Twoim kierunku, co oznacza, idziemy nie tylko w kierunku nowego świata, nowoczesności, techniki, innego sposobu życia, innego sposobu myślenia, ale także będzie się bardzo dużo zmieniać kolektywnie w społeczeństwach i na przykład właśnie Uran, Saturn, Neptun będą pozytywnie ustawiać się do tych węzłów karmicznych, jednak razem z tymi zaćmieniami, bo węzły karmiczne przejdą na Twoją oś pod koniec lipca, że oczekujesz przede wszystkim zaćmień. I za, zaćmienia na osi Lew Wodnik od, rozpoczynają się od sierpnia, które przede wszystkim mogą wprowadzić w Twoje życie wydarzenia, sytuacje, których się nie spodziewasz. Tak jak gdyby no, coś rzuciło nas na zupełnie inną drogę życia, czy też w zupełnie inną rzeczywistość, z którą trzeba będzie sobie poradzić. Tematem jest jestem sobą, jestem autentyczny, jestem prawdziwy, ale y, będzie się dużo zmieniać w relacjach, w partnerstwach i w związkach wszelkiego rodzaju. Może chodzić o osoby męskie, może chodzić także o temat y, taty. Nie musisz sobie przypominać, co było osiemnaście lat temu po, podczas po podobnych zaćmień, dlatego że wtedy nie było Plutona i była zupełnie inna sytuacja. Z, co to oznacza? Węzły karmiczne, które przejdą na Twoją oś, czy też we, we, węzeł karmiczny północny, który znajduje się w Twoim znaku, oznacza przede wszystkim okres takiego turbo przyspieszenia, jeżeli chodzi o Twoją ewolucję, jeżeli chodzi o przemiany, przemiany w życiu i odnowę Twojego serca. Ponieważ ten węzeł karmiczny, który jest w Twoim znaku, jest gwiazdą przewodnią, na pewno pod wpływem tych zaćmień będziesz się bardzo rozwijać, czyli wspólnie, razem, nie ja, ale my, ale także pokazać, Ty musisz przez współpracę, przez kooperację, przez współpracę w jakichś grupach, że zmiany czy siła grupy jest silniejsza aniżeli jednej osoby i pokazywać się bardziej autentyczny, bez maski, prawdziwy wobec siebie, ale także wobec, wobec świata. O tym będziemy jeszcze mówić w lato, kiedy te węzły karmiczne przejdą. Dzisiaj tylko chciałam o zaćmieniach, ponieważ jeszcze do końca lipca zaćmienia odbywają się na osi Ryby Panna. Chodzi o tematy Twojej wartości. Chodzi o otworzenie się na nowe sposoby zarabiania pieniędzy. Chodzi o temat akceptacji siebie, kochania siebie, podniesienia swojej wartości, zaufaniu przede wszystkim w swoje talenty. I siedemnastego lutego mamy pierścieniowe zaćmienie Słońca na ostatnim znaku Ryb, bardzo karmiczne, przeznaczeniowe za zaćmienie i tutaj jest nie tylko koniec tej epoki, ale że będzie się bardzo dużo zmieniać u Ciebie w formie zarabiania pieniędzy, tak jak gdyby lęki, strachy, obawy, iluzje będą odchodzić, bardzo intuicyjne, bardzo emocjonalne zaćmienie. Następnie trzeciego marca pełnia zaćmieniem Księżyca w znaku Panny. Tutaj ujawnienie prawdy, konfrontacja z rzeczywistością. Chodzi o tematy finansowe, o tematy współprac, o tematy wartości, ale także jakieś zmiany w relacjach i partnerstwach wszelkiego rodzaju. Mogą także się pojawić tematy zdrowia i oczyszczenie i załatwienie, tutaj uporządkowanie wszelkich spraw z finansami, z relacjami, z współpracami, tak jak gdyby no, poporządkujesz ten chaos. Myślę, że w tematach finansowych i relacjach na pewno wprowadzisz więcej jasności. dwunastego sierpnia najsilniejsze zaćmienie, jakie tylko może być, jest to całkowite zaćmienie Słońca w Lwie na dwudziestym stopniu w opozycji. Dla Ciebie duże zmiany w relacjach i partnerstwach wszelkiego rodzaju, ale chodzi tak naprawdę o Twoje życzenia serca, o Twoją e, misję duszy, o Twoją twórczość, o Twoje ja. Nie, że ktoś Ci coś narzuca, nie, że się podporządkowujesz, nie, że ktoś Tobą rządzi, ale takie, takie no ja do, do siebie, odważne, autentyczne, prawdziwe, siebie stawiam na pierwszym miejscu. Ja jestem z tym słońcem, ja promieniuję i wielu wodników będzie radykalnie zmieniać swoje życie. Najsilniejsze za-, zaćmienie to będzie i dwudziestego ósmego sierpnia pierwsze zaćmienie w Twoim znaku, następnie jeszcze dwa będą na wiosnę dwa tysiące dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego sierpnia pełnia i zaćmienie Księżyca na szóstym stopniu. Ta pełnia ma duży wpływ, będzie miała na zmiany w społeczeństwie i w zbiorowości, ale tutaj przede wszystkim chodzi o temat wolności, o temat niezależności. Będziesz tego szukał, będziesz tego potrzebował, będziesz w tym kierunku szedł lub też, ponieważ jest to zaćmienie Księżyca, na pewno zauważysz dookoła tego dnia, co zabiera Ci, czy przez kolejne sześć miesięcy, bo efekty zaćmień rozciągają się na kolejne sześć miesięcy, kto zabiera Ci wolność, kto zabiera Ci tą niezależność, kto Cię ogranicza. Kochane wodniki, interpretacja horoskopu jest ogólna, czyli tylko z pozycji Słońca, dlatego zapraszam Cię do rozmowy indywidualnej czy na konsultacje. Informacje do mnie znajdują się pod nagraniem. Do konsultacji potrzebuję datę, godzinę i miejsce urodzenia lub też znajdziesz informacje na mojej stronie w w w kropka astroveritas kropka com. Do zobaczenia i dobrego, lepszego roku dwa tysiące dwudziestego szóstego.